Dzień dobry, dzień dobry. Mamy słońce, ale niestety październik, więc wieje jak w Kieleckim, ale to nic. Zaczynamy plusy, minusy, hot or not, wady i zalety na temat tego matowego samochodu. To Cupra Leon Sportstourer, czyli kompaktowe kombi od hiszpańskiego producenta z niemieckim pochodzeniem. Jest to Cupra Leon w wersji hybrydy plug-in, półtora litrowy silnik z elektryką, dwieście cztery konie mechaniczne. Wbijajcie na mojego Instagrama, nazwa pojawi się u dołu ekranu. A teraz co? Nie pozostaje mi nic innego, jak przejść do pierwszej zalety tego auta. Pierwszy plus? Bez wątpienia wygląd. No, Cupra nie przez przypadek jest tak popularna w Polsce, po prostu wygląda dużo lepiej niż Seat, mimo że swój charakter sportowy już zatraciła, bo mamy tutaj szereg jednostek w tym samochodzie i choćby takie dwieście cztery konie, no jak na sportowe auto może być mało, ale ja nie o tym, ponieważ bardzo, ale to bardzo podoba mi się połączenie tych złoto-miedzianych elementów na karoserii Cupry, czyli koloru tej marki z matowym lakierem. Nie wiem dlaczego, ale bardzo, ale to bardzo uwielbiam matowe kolory. Szary mat to chyba jeden z moich ulubionych, chociaż widziałem w parku też ciemnozielonego Leona w matowym kolorze i równie dobrze wyglądał. Do tego oczywiście czarne elementy. Moim zdaniem Cupra Leon w tej wersji, ten egzemplarz tak skonfigurowany wygląda bardzo dobrze. No i ten wygląd zewnętrzny jest jego zaletą. Kolejna zaleta? No to skoro mamy do dyspozycji hybrydę plug-in, czyli wersję samochodu z akumulatorem, ta tutaj bateria ma pojemność netto około dwudziestu kilowatogodzin, no to trzeba powiedzieć o tym, że ten samochód na prądzie według producenta jest w stanie przejechać aż sto dwadzieścia dwa kilometry. Tak, nie pomyliłem się, taki samochód jest w stanie bezemisyjnie no, przejechać już spory zasięg. Myślę, że dziennie mało kto robi takie przebiegi, a nawet i w tygodniu niektórzy pewnie tej stówki nie przebijają jechać, czyli całkiem zacnie, dlatego też uważam, że w tym samochodzie Takie parametry mają już dużo sensu i można opiniować je jako zaletę. Sprawdziłem, wszystko fajnie. Oczywiście auto można ładować z własnego gniazdka, ale też z publicznych ładowarek. Maksymalna moc to pięćdziesiąt kilowatów. Leon w nadwoziu kombi powinien być przestronnym samochodem, więc, y, sprawdźmy to. E, co ciekawostka, e, bagażnik tego auta można otworzyć, e, gestem nogi. I proszę, pokazuje nam się tu przestrzeń czterysta siedemdziesiąt litrów. No oczywiście przez to, że mamy te akumulatory, no to trochę tutaj, e, tego bagażnika nam za-, zabrano. E, co ciekawe, powiem Wam, że oprócz tego, że można otworzyć ten bagażnik nogą z kluczyka czy ze środka, no to powinien być tu jakiś przycisk i tu go nigdzie nie ma. Więc gdzie? No, proszę Państwa, tu pod prawym reflektorem mamy taki przycisk. Wtedy się to otwiera. Automatyczna klapa, oczywiście, żeby się nie zmęczyć. Co do tej przestronności, no to oczywiście zajrzyjmy do środka. W mojej opinii tu z tyłu, moje zakupy, tym się nie przejmujcie, ale ogólnie jest miejsca sporo, sporo. Czwórka, a może nawet piątka pasażerów powinna podróżować w miarę komfortowo. Oczywiście te kubełkowe siedzenia troszkę tutaj miejsca zabierają, aczkolwiek to nic, bo i tak go jeszcze zostaje. Także podsumowując, auto jest przestronne. Tutaj jeszcze mamy duże okno dachowe, które wpuszcza nam sporo światła, dzięki czemu czujemy się w miarę komfortowo i wygodnie w tym kompaktowym mimo wszystko samochodzie. Także miejsce w kabinie oceniam jako plus. Kolejną zaletą, którą posiada ten Leon w wersji hybrydy plug-in, jest w sumie niskie spalanie. Widzicie tutaj wynik z dosyć dużego przebiegu. sześć siedem litrów w trasie spokojnie jesteście w stanie uzyskać, nawet jeśli te akumulatory nie są w pełni naładowane. To bardzo dobry wynik. W mieście no, rośnie może do ośmiu litrów, ale też uważam, że jest całkiem nieźle. Jedynym problemem związanym w sumie ze spalaniem i z zasięgiem tego samochodu jest fakt, że mamy tu tylko czterdziestolitrowy bak. Moim zdaniem troszkę mało, no ale wiadomo, są akumulatory, zabrały trochę miejsca, więc ten bak jest niewielki. No i przez to nawet z pełnym bakiem i z pełnymi akumulatorami, no ten zasięg, licząc te sześć litrów na sto kilometrów, mamy w okolicach, czyli maks osiemset kilometrów.
Fani Waga na pewno już się przyzwyczaili do tego, że wszystko steruje się autem w tym ekranie. No oczywiście ja też jestem do tego przyzwyczajony, bo to nie moje pierwsze auto w tak, z takim rozwiązaniem. No muszę jednak dalej zganić Volkswagena, grupę Volkswagena, a także Cuprę, mimo że te e, grafiki są troszkę inne, inaczej wyglądają niż w Volkswagenie, są one większe, takie moim zdaniem bardziej młodzieżowe, nowoczesne. Jest ten miedziany kolor również tutaj zachowany, no ale dalej klimatyzacją steruje się z ekranu. E, tutaj mamy ten panel, który niby jest widoczny, ale tak nie zawsze. Także moim zdaniem, gdyby pojawiły się tu jakieś lekkie klawisze, nic by się nie stało, nikt by na tym nie stracił. Dobrze, że przynajmniej tutaj na kierownicy mamy normalne przyciski, pokrętła, a nie te haptyczne rozwiązania, które kiedyś były w Volkswagenie. Także mała uwaga do Cupry. Moim zdaniem można to zrobić lepiej i jakiś minus musiałem tutaj znaleźć. Z góry przepraszam za stan auta. No to otoczenie i jesień powoduje, że może być tu troszkę ubłotka, trochę kurzu, no ale nie o tym. Kolejnym minusem w tym aucie jest jakość wykonania. No niestety widać, że mamy tutaj do czynienia z autem popularnym, dużo tutaj plastiku. Może ma on różne kolory, różne faktury, no ale jest niestety twardy. Jeśli już coś jest miękkie, no to faktycznie jest miękkie, ale tak kiepsko miękkie. W sensie <laughs> jest bardzo mało tej skóry czy tego gumowanego elementu. No i to wszystko sprawia, że no trochę w Cuprze czuć oszczędności. To powiązanie z grupą Waga i z grupą marki popularnej. Wiadomo, no ten samochód nie kosztuje miliona złotych, aczkolwiek chciałoby się mieć czasem ciut lżej i ciut milej pod palcami czy kolanem. Aczkolwiek, tak jak mówię, to taki mały minusik, bo wszystko spasowane i wykonane jest całkiem nieźle, nic tu nie trzeszczy, nie strzela, więc niektóre marki mają z tym większy problem. Taka mała przywarka tutaj do Cupry, żeby nie było, że ma tylko same zalety.
No to moi mili, czas na ceny. Ja sobie przykucnę, żeby dobrze Wam to przedstawić i przeczytać tu z moich przygotowanych notatek. E, oczywiście szeroka gama napędowa modelu Leon, zarówno w wersji hatchback, jak i kombi, to może również być zaletą tego samochodu, no bo każdy znajdzie coś dla siebie. E, zaczynamy od ceny stu trzynastu tysięcy trzystu złotych. Wówczas dostaniecie e, zwykłą benzynkę jeden pięć T S I sto pięćdziesiąt koni z manualną sześciobiegową skrzynią biegów. Potem mamy wersję również stu pięćdziesięciokonną, ale już z miękką hybrydą, co podnosi cenę do prawie stu trzydziestu jeden tysięcy. Wówczas dostaniecie automat. Potem w kolejce jest dwulitrowe T D I, czyli mamy tu silnik diesla pod maską, sto pięćdziesiąt koni, cena około stu czterdziestu tysięcy. Potem pojawia się taka hybryda jak tutaj. Jest to hybryda plug-in z automatem D S G, ale sześciobiegowym, te dwieście cztery konie mechaniczne, cena sto siedemdziesiąt jeden tysięcy pięćset złotych. Blisko mamy automatyczną skrzynię biegów D S G siedem i wersję trzystukonną bez, y, hybrydy, zwykłą benzynową odmianę, która może no, poszaleć już troszkę na drodze, sto siedemdziesiąt dwa tysiące czterysta złotych. I na szczycie jest oczywiście wersja hybrydy plug-in, która jest równie mocna, dwieście siedemdziesiąt dwa konie mechaniczne, też silnika jeden pięć T S I jak tutaj. Wówczas sto dziewięćdziesiąt dwa tysiące złotych trzeba wydać, a przecież jest jeszcze wersja trzysta trzydzieści trzy konna V Z, którą nawet niedawno na Moto Pod Prąd, y, opisywaliśmy, więc zapraszam. Także jak widzicie, od sasa do lasa możemy tutaj wybrać, co nam w duszy gra. Wersja hatchback jest tańsza o około osiem do dziesięciu tysięcy w zależności od wersji. Także tyle musicie do wersji kombi, wersji rodzinnej dopłacić. Tak to to wszystko wygląda, więc ceny mamy załatwione. Przechodzimy dalej. I czas podsumować przygodę z Cuprą Leon. No ta wersja kombi z tą hybrydą plug-in, no zaskoczyła mnie tym dużym zasięgiem. Powiem Wam szczerze, że nawet nie sądziłem, że tak mały samochód z tak małą baterią może tyle na prądzie przejechać. Jeśli ktoś mieszka pod miastem, ma swoją fotowoltaikę lub inny dostęp do prądu, na przykład w pracy, no to powiem szczerze, że mi taki zasięg by wystarczył na parę dni, może nawet na tydzień. Także spokojnie warto rozważyć tą wersję, a jeśli nie, no to Cupra jest dostępna no z tyloma silnikami, że naprawdę każdy znajdzie coś dla siebie. Ceny też e, startują dosyć nisko, żeby iść później wysoko w zależności od mocy, wyposażenia i tak dalej. Także Ta różnorodność, myślę, to największy plus Cupry Leon. Wybierzecie sami, czy chcecie hatchbacka, czy kombi, czy chcecie mocną benzynę, czy może diesla, czy może hybrydę. Także naprawdę myślę, że to największa zaleta tej marki i też argument, dlaczego tak jest popularna w Polsce. No w sumie zajęła trochę miejsce Seata. Teraz tych Cupr się sprzedaje bardzo dużo, mają dużo modeli. No i myślę, że to sportowy, ten sportowy charakter, to sportowe opakowanie, no przemawia do ewentualnych klientów. Też mocno działają marketingowo. Pozdrawiamy Barcelonę. No i to sprawia, że dlatego wszyscy tą Cuprę wybierają, no bo to faktycznie fajne auto, do, do tego niezbyt drogie, fajnie wygląda, także jak sam też pokazałem, zalet ma więcej niż wad. Ja jednak jako fan motoryzacji i ktoś, kto interesuje się nią troszkę dłużej, mam do Cupry pewne pretensje, bo kiedyś no to naprawdę znaczyło coś. Wersje Cupra Seata były no nietuzinkowe, no były po prostu wulgarne, te hot hatche robiły robotę, nawet taka mała Cupra Ibiza, czy Ibiza Cupra jeszcze wtedy, to było coś, co pamiętam do dzisiaj, a myślę, że jeździłem nią dobre dziesięć lat temu. Także tu mały psztyczek, aczkolwiek jak widzimy, klientom dzisiejszym to nie przeszkadza, więc co mnie oceniać? Przecież ja na zarządzaniu dużą marką motoryzacyjną znać się nie muszę, ale swoje zdanie mogę wypowiedzieć. Także kończę ten wywód. Zapraszam Was na nasz kanał, do subskrypcji, do komentarzy, do łapkowania w górę, do oglądania innych filmów. Oczywiście też blog MotoPodprad stoi przed Wami otworem, więc wbijajcie, wchodźcie, tam więcej aut, również Cupry, inne modele, czy elektryczne, czy spalinowe, czy nawet ostatnio był Leon trzysta trzydzieści trzy konny w wersji kombi, także możecie do niego wrócić, przeczytać i zapoznać się, co o tym sądzimy. A ja już tym razem kończę naprawdę i do zobaczenia za tydzień z kolejnym ciekawym samochodem.